Witajcie w drugim odcinku Kawy, Ciastek i Medycyny. Dzisiaj witam Was z Zosią. I żeby nie było, że tylko wykorzystuję koty do tego, żebyście oglądali z zaciekawieniem, to dzisiejszy odcinek cały będzie poświęcony właśnie kotom. Zaczynamy! Przywitaj się! Witajcie już w drugim odcinku takich dosyć luźnych spotkań, w których rozmawiam sobie troszeczkę na tematy takie różne, luźne. I dzisiaj chciałem właśnie porozmawiać troszkę o kotkach, bo jak widzicie, wszędzie się chwalę moimi dwoma pięknymi kotkami, które są po prostu cudowne, wspaniałe i takie kocham prawie jak dzieci, których nie mam. I w ogóle skąd te koty się u nas wzięły, bo tak naprawdę pomysł posiadania zwierzaka domowego to tak wyskoczył, no nie wiem, z pół roku temu, tak po prostu tak z dupy przeglądałem chyba YouTube'a albo Facebooka, nie, na Facebooku. I był jakiś mem z jakimiś pięknymi obrazkami uśmiechniętych piesków i było coś w stylu, że no tam nie kupuj, adoptuj, bo adoptowane pieski kochają mocniej i coś w tym stylu. I tak mówię do Anuki: słuchaj, a może, nie wiem, adoptujmy pieska, one są takie piękne i słodkie i śliczne i wspaniałe. I tak w sumie stwierdziliśmy, że, że nigdy nie mieliśmy psa i że branie psa z adopcji, no to jednak jest duża odpowiedzialność, różne są też problemy takie behawioralne często z nimi. No a poza tym pomyśleliśmy, że jakby chyba nie będziemy w stanie po prostu z tym psem wychodzić tak często na, na dwór, więc stwierdziliśmy, że może opcja trochę mniejsza kotek. Zwłaszcza, że akurat o kotach, tam z kotkami mieliśmy jakieś takie doświadczenie, no bo moi rodzice też mają dwa koty i jakby wychowywałem się z tymi kotami, więc no tam spoko. I no i stwierdziliśmy, dobra, no to bierzemy kota i, i przeglądaliśmy właśnie tam ogłoszenia na O L X-ie, tam z Oddam Kota. I trafiliśmy właśnie na taką panią z Elbląga wspaniałą, która właśnie bierze, przygarnia kotki i ona te kotki socjalizuje, kastruje, szczepi, no tak jakby ogarnia i puszcza dalej ludziom do opieki. No i w ten sposób właśnie trafiliśmy na Tadeusza, na którego się przygotowywaliśmy cały weekend, bo chyba dzwoniliśmy po niego w czwartek, a pani go dopiero przywoziła w poniedziałek, bo przez weekend tam była zajęta. I przez cały weekend po prostu od rana do wieczora cały czas przeglądaliśmy wszystkie takie strony o kotach. Kupiliśmy nawet sobie książkę Takiego ziomka, nie wiem czy kojarzycie z amerykańskiego programu Kot z piekła rodem. Ziomek się nazywa Jackson Galaxy. To jest taki ze śmiesznymi kolczykami i śmieszną brodą taki facet. No i praktycznie przeczytaliśmy prawie całą książkę, zanim Tadeusz do nas dotarł. Poszliśmy kupować wszystkie te dodatkowe rzeczy. Byliśmy tak mega nakręceni, no i przyszedł. On miał wtedy trzy i pół miesiąca, był takim malutkim kotkiem. W ogóle chyba pokażę wam teraz właśnie wideo, jak on przyszedł do nas do domu.
Powiedz cześć do tatusia. Kotku. Co? Powiedz cześć. Ale masz tutaj kociostradę, co?
No w ogóle był mega ciekawski, zaglądał wszędzie, no i byłem mega naprawdę zadowolony. One teraz biegają tutaj, więc dlatego są jakieś takie hałasy, bo znowu biegają zamiast spać. No, ale w każdym razie wzięliśmy tego Tadeuszka i, i po prostu no to był tak, tak wspaniały kot, tak kochany, tak potrzebujący bliskości. No naprawdę nie mieliśmy żadnych zastrzeżeń do niego, też bardzo się wkręciliśmy, no bo wiecie, no są pewne rzeczy jednak ważne jednak z kotami, które na przykład moi rodzice nie zwracali uwagi w ogóle, a na przykład my dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę jednym z takich podstawowych problemów w diecie kotów to jest to, że mm, u starszych kotów może rozwinąć się niewydolność nerek, a właśnie spowodowana jakimiś takimi powikłaniami raczej kamiczymi, nie? I chodzi o to, że po prostu jeżeli koty jedzą suchą karmę, to ta sucha karma w procesie produkcji, ona jest odwadniana do takiego stopnia, że po prostu te, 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 stęże, te stężenie tych wszystkich substancji tam w tej suchej karmie jest tak mocno stężone, że po prostu kot nie jest w stanie nawet powiedzmy z takiej miski dopić tyle wody, żeby było ok. Dlatego w ogóle najzdrowiej jest, żeby koty jadły same, same mokre karmy i my też dajemy im tylko mokre karmy. No i spoko jedzą. Teraz właśnie zastanawialiśmy się, bo teraz jak doszła Zosia, no to kupujemy troszkę większe te karmy, w jeszcze większych puszkach, ale się okazało, że tak naprawdę zanim one to dojedzą na te porcje, to w międzyczasie ta karma zaczyna im się nudzić i w międzyczasie jak tam resztę tej karmy chowamy do lodówki, no to, no to też ona traci taki swój urok. Więc chyba teraz będziemy kupować takie troszkę mniejsze puszki, żeby tak może częściej im zmieniać. No i też właśnie ważne jest y, też sprawdzenie, jaka to jest karma na takich stronach tam specjalistycznych o, o tam o kotach. Na pewno znajdziecie jakieś takie tabelki, które, gdzie są pokazane, które y, w ogóle karmy są ok, które nie, nie są ok.
Jakby zasada jest prosta, że praktycznie większość karm, które są nawet dosyć drogawe, ale to są takie bardzo popularne karmy z telewizji, nie wiem, wszystkie te kitikety, whiskasy, puriny i tak dalej, to po prostu te karmy są dramatyczne. Mówię o mokrych, nie? Bo w ogóle suchych nawet nie biorę pod uwagę. Chodzi o to, że taka karma kocia nie powinna zawierać yy, tam dodatkowo tych zbóż, no nie? A na przykład dla wielu producentów, żeby sobie zaoszczędzić troszkę, to oni dokładają zboża, takie wypełniacze właśnie do tego. No i jest tam, i chodzi też o to, żeby ta zawartość mięsa była jakaś taka sensowna, żeby to nie były jakieś takie, no nie wiem, same skórki, no tylko, że faktycznie, żeby ten kotek sobie troszkę pojadł. No i Tadeusz nam tak trochę rósł, rósł, a w międzyczasie pojawił się u mnie taki pewien problem. Ja mówiłem o tym, że to jest choroba niedzielna, bo cały tydzień od poniedziałku do piątku, w czasach, kiedy jeszcze chodziłem na uczelnię, yy, od poniedziałku do piątku czułem się świetnie, w sobotę czułem się ok, a w niedzielę zaczynało się od rana potwornym katarem i to takim po prostu, że Niagara leciała mi z nosa, kichałem po prostu salwami jedno po drugim i czułem się po prostu, jakbym normalnie zdychał, bo, bo to było tak uciążliwe, że po prostu nie dało się żyć. I zastanawiałem się, o co chodzi, no bo mówię, czyżby alergiczny nieżyt nosa, no ale mówię, kurczę, no bo przecież tego Tadeusza już mamy, z, nie wiem, może z miesiąc czy coś, no i w sumie, no nie wiem, wydaje mi się, że gdyby faktycznie jakby coś było na rzeczy, to bym, nie wiem, był zasmarkany cały czas i tak dalej. Ja dodatkowo jeszcze, jak rozmawiałem z mamą, przypomniało mi się właśnie teraz, e, wcześniej jak jeszcze mieszkałem e, w moim mieście rodzinnym, no to tam często też miałem jakieś takie ataki kataru, no i tam były koty, a potem przeprowadziłem się tutaj do Gdańska na studia i dzwonię do mamy i mówię: mamo, mamo, tu w Gdańsku jest tak wspaniałe powietrze, tu od morza, nie kicham wcale, nie mam problemów z katarem, jest tak wspaniale, a to gówno, a nie powietrze piękne w Gdańsku, tylko w Gdańsku kotów nie było. W październiku się pojawił Tadeusz i wrócił katar. Naprawdę. No i tak, a tak naprawdę to w ogóle przeciwhistaminowe, czy też nawet, no bo jakby nic mi nie pomagało w ogóle z tych takich rzeczy dostępnych O T C głównie, nie? No i za pierwszym takim atakiem tego kataru, taki cały zasmarkany, po prostu ledwo chodzący, jeszcze w kapturze, polazłem do apteki i mówię do kobiety, że poproszę Sudafed i to powiedziałem, poproszę Sudafed. Kobieta tak na mnie popatrzyła, tak daje mi ten Sudafed i mówi do mnie, ale proszę to brać z głową. A ja tak mówię, o, o, o kij chodzi jej, nie? W ogóle i wychodzę, mówię do Anuki, słuchaj, kobieta mi powiedziała, tylko proszę brać z głową. A Anuka mi mówi, no wiesz, bo ten Sudafed to ludzie ćpają, nie? I mówię, dobra, fajnie, no to wzięła mnie za ćpuna.
No byłem w takim stanie, że może sam siebie też za ćpuna mógłbym wziąć. No i mówię, no, no trudno. No i faktycznie ta choroba niedzielna była co niedzielę. Niedziela w niedzielę miałem prze-, przekichane. Dosłownie. Dosłownie przekichane. Ja mówię do Anuki, ej, może to jest jakaś taka, nie wiem, kara z niebios, że nie wiem, że w niedzielę może powinienem jednak chodzić do kościoła, może, nie wiem, puść mi transmisję, nie wiem, na Trwam w T V, może mi przejdzie.
Jak najbardziej. Jeszcze jak.
Ale nie przechodziło wcale. Ale wcale mi nie przechodziło i potem przyszła Zośka i było jeszcze gorzej. I, a Zośkę wzięliśmy dlatego, że stwierdziliśmy, że Tadeuszek jest samotny, taki sam i smutny i fajnie jakby mu się przydał jakiś przyjaciel. No i też przeglądaliśmy znowu Elixa, ale akurat tam nic nie było i Anuka mówi, ej, słuchaj, ja napiszę od tej pani, od Tadeusza, może ona ma jakiegoś jeszcze kotka. I ona mówi, tak, tak, właśnie mam sześciomiesięczną, piękną, kochaną, jakąś tam milusią kotkę, zobaczcie, zobaczcie. I my zobaczyliśmy po prostu te zdjęcia Zosi i mówimy, ojej, jaka mała czarna kulka, zwłaszcza, że chyba podobno jest tak, że właśnie takie koty czarne całe i też takie białe w takie jakieś szare łaty, to są raczej koty, które są mniej chętnie przez ludzi przygarniane, nie? Niż takie y, koty pokroju Tadeusza, które mają jakąś taką tą, tą maszczenie jakieś takie dosyć ciekawe, nie? No i wzięliśmy Zosię i pani w ogóle tego samego dnia, co do niej zadzwoniliśmy, to za godzinę nam tą Zosię przywiozła, więc my byliśmy w ogóle w takim szoku, no ale mówimy, no dobra, żarcia mamy, yy, mamy jeszcze kuwę, mamy kuwetę, potem dokupimy drugą, żeby im, żeby nie było dla nich za mało. I, i spoko, nie? I potem byliśmy przez godzinę tacy w ogóle w szoku, mówimy, o Jezu, za godzinę to będzie drugi kot. I tak patrzymy na tego Tadeusza, który sobie tak leżał, tak sobie siedział, nie? I mówimy, Tadeusz, słuchaj, za godzinę będziesz miał siostrę, Zosię, w ogóle ten... A on tak. Więc, e, więc szczerze powiedziawszy, nie wiedział, co się szykuje i Zosia też przyszła i zaczęła w ogóle od razu się rozglądać. No ale przez pierwsze dwa, trzy dni były problem z nimi, z socjalizacją, że jednak syczały bardzo na siebie, e, zwłaszcza Zosia na Tadeusza. I trzymaliśmy je w odrębnych pomieszczeniach. Zosia była w sypialni, Tadeusz był w reszcie mieszkania, potem też zamienialiśmy ich miejscami. Aż w pewnym momencie, tam po tych dwóch dniach stwierdziłem, dobra, niech się dzieje wola nieba i otworzyłem te drzwi. No i na początku trochę bardzo na siebie syczały, potem coraz mniej, aż w końcu wcale, a teraz po prostu chodzą, przytulają się, liżą. No po prostu są takimi friendsami, że, że to jest niesamowite. W ogóle też wiecie, co jest ciekawe, że mm, to jest niesamowite obserwować, że te koty mają zupełnie inne usposobienia i charaktery. Na przykład Tadeusz to jest hamuwa taka, że jak ty cokolwiek jesz, to on wlezie ci na głowę i po prostu włoży łeb tam, nie wiem, do jakiegoś pudełka z serkiem, no z czymkolwiek. Zośka nic. Z drugiej strony, jak zamykamy się na noc w sypialni, no bo, bo się zamykamy na noc, żeby nie gryzły nas po nogach, zwłaszcza Tadeusz, to Tadeusz nigdy się nie wpychał rano, tylko sobie grzecznie czekał, aż my wstaniemy, przyjdziemy do niego. Natomiast Zosia nad ranem miauczy i drapie w drzwi, nie? I około tak siódmej, ósmej. I, i jak się otworzy drzwi, to ona zaraz po prostu wskakuje na łóżko, przychodzi do ciebie, cię po buzi, tu, tu, wycałuje, wycałuje, trochę z tobą posiedzi, se pójdzie, nie? Ale przywita się z tobą rano i cię obudzi i jest naprawdę mega. A wracając w ogóle do tych kotków i, i, i do tego, do tej choroby mojej niedzielnej, największy dramat to się zaczął z początkiem kwarantanny.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Bo już nie wychodziłem od rana na uczelnię i byłem poza domem, gdzie dopiero wracałem w te, w te głębokisko tych alergenów, tylko byłem dzień w dzień. I moja choroba niedzielna zrobiła się codzienna. I po prostu pierwsze kilka dni to po prostu byłem no, jak, jak, jak zombie, naprawdę. Strasznie się czułem. E, I dopiero stwierdziłem, nie no, ja już nie wytrzymam i skorzystałem pierwszy raz jakby z tej pomocy telefonicznej. Dzwonię, halo, halo, pani doktor, proszę mi pomóc, mam alergiczny nieżyt nosa, proszę mi dać steryd do nosa, żebym se popsikał. No ona mówi, dobra, spoko, proszę, zaraz dostanie pan kod na e-receptę. Anuka pracuje w aptece, więc nawet nie musiałem w kilometrowych kolejkach czekać, tylko ona mi to kupiła, przyniosła, jak wróciła z pracy. Po prostu, słuchajcie, cud, jak ręką odjął, wsadzam se do nosa, psik, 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 psik. Na początku to mi kazała ta kobieta to psikać trzy razy dziennie po dwa, mi wystarczy rano i czasami wieczorem sobie jeszcze dopsiknę i, i mi to po prostu wystarcza, jak ręką odjął. Jak wiecie, przeciwhistaminowe w ogóle nic mi nie dodawały na ten katar, a tak se psiknę tego po prostu sterydka w nosek i po prostu drożno, nic nie kapie, nic nie cieknie, się czuję jak młody Bóg. I każdemu z Was, jeżeli macie takie problemy, polecam zmierzyć się z tym problemem i zacząć se psikać w nos, bo, bo to rozwiązuje wiele, wiele naprawdę problemów. A na koniec chciałem powiedzieć w ogóle wszystkim Wam, że bardzo dziękuję za to, że tutaj jeszcze jesteście, mnie oglądacie, za to, że było tak wiele osób, które razem ze mną przechodziły przez kurs E K G. W ten wtorek spotkamy się już po raz ostatni na takim spotkaniu podsumowującym tak naprawdę to wszystko. No i będę się bardzo zastanawiał, co dalej, jakby jaki dalej kursik zrobić. To, co myślałem, to myślałem o R K Z-ach, też myślałem o takim spotkaniu, gdzie będę opowiadał o spirometrii, więc ja myślę, że takie dwie propozycje na dzień dobry to jest spirometria i R K Z-y. Jeżeli będziecie Nie wiem, dajcie znać może w komentarzach, czy, czy, czy która z tych opcji Wam bardziej odpowiada, żebym to nagrał. No a poza tym to się bardzo cieszę, że jesteście. Też na bieżąco robię te odcinki, poniedziałki, środy i piątki. W ten poniedziałek zahaczę o coś tak naprawdę z pogranicza medycyny rodzinnej, pediatrii, też laryngologii. Nie wiedziałem tak naprawdę, w jaki dział to zrobić, bo trochę tak kolorystycznie porządkuję te filmiki na kanale, że przyporządkuję, wołuję je do określonego działu i też kolorystycznie tam są takie mm, szczególiki na tych miniaturkach. E, no i wsadziłem to do pediatrii ostatecznie, biorąc pod uwagę, że większość, e, e, w większości to jest problem jednak pediatryczny, taki ostro ym, i taki powszechny, więc to włożyłem tam. A poza tym trzymam się jako tako. Powiem Wam, że jakieś takie emocje związane z tym prowadzeniem kanału, jakieś takie, nie wiem, nabuzowanie sprawia, że straciłem na przykład zapał, jak ja zawsze se grałem na playaku w jakieś takie gry. To takie na przykład teraz, takie gry, które są związane z jakąś taką adrenaliną, coś się dzieje, tutaj emocje mocne, to ja tych gier nie lubię. Jakby wystarczająco mam jakichś takich emocji z prowadzeniem tego kursu i, i z tym wszystkim, jak i prowadzeniem tego całości tego kanału, że sobie odpuściłem takie gry, a z drugiej strony odna- odnalazłem ponownie miłość do Minecrafta i proszę się nie śmiać, ale ta gra jest niesamowicie wyciszająca, uspokajająca. Sobie chodzę, buduję, sieję pszenicę, piekę chleby. Niektórzy pieką chleby, wysyłają mi zdjęcia w piekarniku, ja piekę w grze, ale tak sobie tak pół godzinki do godzinki jak tam posiedzę i tam sobie coś pobuduję, porobię, to jestem jakiś taki uspokojony i mogę działać dalej i mogę dalej tutaj wszystko nagrywać. Czyli tak, podsumowując temat kotków, są piękne i śliczne i każdemu polecam kotki, które sprawiają, że po prostu samemu tutaj bym oszalał i naprawdę psychicznie pewnie źle bym się czuł. O, Tadeusz się odzywa na koniec. Dlatego każdemu Wam polecam jakieś małe zwierzę domowe i to nieprawda, że koty są jakieś takie tylko samotni, że to są samotnicy i tak dalej. To są bardzo towarzyskie zwierzęta i też trzeba poświęcać im czas i, i, i uwagę i z nimi się bawić. I, i one to od, oddadzą tą miłość, którą da, da się im i, i to bardzo naprawdę można to poczuć, że ten kotek też, też kocha ciebie, nie? Tak jak ty kochasz go. Mm, dlatego polecam wam szczególnie też adoptowane, nie? Że takie małe bidulki, które no niestety przyszły na świat w takich, a nie innych warunkach i, i warto im dać trochę, trochę ciepła i miłości i zaopiekować się takim kotkiem.
Tego wszystkim polecam na te ciężkie czasy i chyba w tym odcinku kawa, ciastka, medycyna to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Do zobaczenia w, w Na kawie i ciastku w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Cześć.